Projekt już trwa od ośmiu lat, więc wydaje mi się, że już wpisał się na mapę kieleckiego sportu. Cały turniej będzie się składał z dwóch turniejów eliminacyjnych. Dzisiaj rozgrywamy pierwszy. dwudziestego czwartego rozgrywamy drugi turniej eliminacyjny i dwudziestego siódmego turniej finałowy, w którym zagrają najlepsze zespoły. Zgłosiło się w tym roku osiem zespołów podzielonych na dwie kategorie wiekowe. szesnaście i siedemnastolatkowie w pierwszej kategorii, a w drugiej trzynastolatkowie. Jesteśmy wdzięczni dyrekcji Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia pięć za udostępnienie hali i wydaje mi się, że mimo niesprzyjających warunków atmosferycznych chłopcy się dobrze bawią i rywalizują na wysokim poziomie.